Witajcie w kolejnym filmiku serii poświęconej przyimkom w języku niemieckim. Jeżeli nie obejrzeliście wcześniejszych filmów właśnie z tej serii, to musicie je koniecznie nadrobić. W opisie do tego filmu znajdziecie linki do wcześniejszych materiałów wideo. Teraz zajmiemy się przyimkami, które łączą się tylko z dativem, czyli z celownikiem. Jakie to są przyimki? Oczywiście to jest aus, bei, gegenüber, mit, nach, seit, von i zu. Są bardzo popularne, chociaż najbardziej popularnym to z tego co wiem to jest mit, potem jest nach i zu. Aus też jest dosyć taki popularny, gegenüber rzadko, rzadko jest stosowany, ale też warto go mm, znać. Ok, pokażę Wam teraz kilka zdań, w których ulokowane zostały właśnie te przyimki. Ich muss ein Buch aus dem Schrank nehmen. Muszę wziąć książkę z szafy. Aus dem Schrank. Widzimy aus, z aus, z czegoś. Schrank jest rodzaju, jest to szafa rodzaju męskiego, więc jest der Schrank. W celowniku, czyli w datywie, przechodzi z der na dem. Musicie koniecznie też zajrzeć do mojego innego filmiku, w którym omawiam właśnie odmianę wszystkich rodzajników określonych i nieokreślonych przez wszystkie cztery niemieckie przypadki. Link do tego filmiku też znajdziecie w opisie poniżej. Er wohnt jetzt bei seiner Oma. On mieszka teraz u swojej babci. Widzimy bei, to jest u. Oma jest rzeczownikiem w rodzaju żeńskim, tak? Rodzaju żeńskiego. Więc w celowniku, w datywie musi być końcówka E R. Dlatego jest bei seiner Oma. Gegenüber meinem Bett steht eine Kommode. Naprzeciwko, tak mamy gegenüber, naprzeciwko mojego łóżka stoi komoda. Łóżko jest rodzaju oczywiście nijakiego, więc w celowniku, w datywie musi otrzymać czy to zaimek dzierżawczy, czy też rodzajnik określony, czy nieokreślony, końcówkę E M. Ok, zur Schule fahre ich mit dem Auto. Mamy do szkoły, jadę samochodem. Widzicie, to jest mit dem Auto. E, tutaj mówiliśmy, że mit oznacza z, z czymś, kimś. Nie tłumaczymy tego dosłownie, do szkoły jadę z samochodem, tylko tłumaczymy to poprzez polski narzędnik. Coś więcej mówię na ten temat w innym filmie poświęconym właśnie temu konkretnemu przyimkowi mit, do którego link też znajdziecie w opisie do tego filmu. Jest to bardzo ważne. A tutaj mamy też zur Schule, tak? Jest też do. Szkoła jest oczywiście rodzaju żeńskiego, więc musi być zu der Schule, ale zu der to jest skrót zur.
Ok, sie fährt zur Arbeit immer mit ihrer Freundin. Ona jeździ do pracy zawsze ze swoją przyjaciółką. Widzimy, tutaj mamy już nie, nie tłumaczymy tego narzędnikiem, że ona jedzie do pracy zawsze swoją przyjaciółką, tylko ze swoją, tak? Musimy mieć to wyczucie, kiedy stosować narzędnik, a kiedy tłumaczyć to z jeszcze. Um, ok, Freundin to jest oczywiście rodzaju żeńskiego rzeczownik, więc musi być w datywie, musi otrzymać końcówkę E R, ten zaimek dzierżawczy. Nach der Schule gehe ich zu meinem Freund. Po szkole idę do mojego przyjaciela. Nach der Schule, Schule to jest rzeczownik rodzaju żeńskiego, więc jest der. Nach der Schule gehe ich zu meinem Freund. Freund jest rodzaju męskiego, dlatego jest końcówka E M. Zu meinem Freund. Seit vielen Jahren ist sie traurig. Od wielu lat jest ona smutna. Widzimy, Jahren to jest ym, ym, liczba mnoga, od wielu lat. W liczbie mnogiej, w celowniku, w datywie ym, dodajemy oczywiście końcówkę E N, dlatego jest seit vielen Jahren, tak? Rzeczowniki też otrzymują końcówkę N. No i ostatnie zdanie. Von ganzem Herzen gratuliere ich dir. Z całego serca gratuluję tobie. Widzimy, Herz jest rodzaju nijakiego, e, dlatego też musimy dodać końcówkę E M do tego przymiotnika. Von ganzem Herzen gratuliere ich dir. I to tyle z mojej strony. Zachęcam do Was do tego, abyście sięgnęli po inne e, filmiki z tej serii odnośnie przyimków w języku niemieckim, bo jest to temat niełatwy, jak już to mówiłem. No i sięgnijcie też po inne moje filmiki, których no, z każdym dniem przybywa. E, dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć.